Przede mną pani Zofia, organizatorka Wigilii Polskiej w Centrum Rehabilitacyjnym w Tbilisi w Gruzji. Jeszcze nie wszyscy się zebrali, ale po troszeczkę, pomaleńku, za chwileczkę usiądziemy do wigilijnego stołu. Pani Zofio, kilka słów dla telewizji Pro Spe.
Serdecznie witam tych, którzy w Polsce zasiądą pierwszą gwiazdką do wieczerzy wigilijnej. My zasiadamy troszeczkę wcześniej, o godzinie 14, ale będziemy wspominać o tym, że bardzo ważną i tradycyjną jest ta gwiazda, która wiodła wszystkich do Betlejem. W naszym gruzińskim otoczeniu będziemy chcieli przenieść tradycję polskiego Bożego Narodzenia i ucieszyć wszystkich tymi naszymi zwyczajami, choćby nawet patrząc na tą żywą gałąź przystrojoną jabłkami, orzechami, przez nas zrobionymi ozdobami. To jest też pełna symbolika dobrobytu, życia, zdrowia i miłości. Ten wieczór jest wieczorem wielkiej miłości dla nas wszystkich.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Niech Boża Dziecina błogosławi Was wszystkich.